W dzisiejszym wideo chcę przedstawić Wam cztery sukienki z nowej kolekcji Massimo Dutti, które naprawdę są warte tego, aby założyć je na wesele, albo może na jakąś inną uroczystość, może chrzciny, może rocznica ślubu, może jakieś huczne celebrowanie urodzin. Jestem pewna, że w tych sukienkach będziesz się czuła jak bogini i jak królowa wieczoru. A ja w tym wideo pokażę Ci kilka stylizacyjnych trików, które będziesz mogła wykorzystać, aby po prostu też przekazać swoją indywidualność. Nazywam się Violeta Tymul, mówię o stylu, o kobiecości, o elegancji. Dlatego w tym wideo właśnie pokażę Wam, jak wyglądać dobrze na każdej uroczystości. I pierwsza sukienka to jest właśnie ta niebieska. Naprawdę ona jest bardzo, bardzo ciekawa. Wiecie, przypomina mi ona, jakbym wyglądała jak jakaś gejsza. Wam tak nie wygląda? Zobaczcie, jeszcze są tutaj takie. Takie, no nie wiem, co można z tym robić. Albo można to opuścić, albo można sobie tak tutaj zawiązać z przodu. Chodzi o to, że no czuję się jak Madame Butterfly. Ja jestem miłośniczką opery i baletu, więc naprawdę jak ją zakładam, to się czuję naprawdę tak jakoś taką japońską pięknością. Więc już tutaj indywidualność jest zapewniona po prostu poprzez tą sukienkę. Taka jest ona bardzo niezwykła. Zobaczcie, mi się ona bardzo podoba tym, że no, daje nam możliwość. Chodzi o to, po pierwsze ona jest z długim rękawem, więc no, zależy, czy macie jakąś uroczystość latem, w sierpniu, czy może na początku lata się przyda. Tyle, że ma bardzo otwarte tutaj z tyłu plecy. Naprawdę problemem może być tutaj z doborem stanika. Albo po prostu go tak można opuścić, ja swój opuściłam tak i, i się bardzo dobrze trzyma, albo po prostu no, kupić już taki specjalny na takie bardzo duży ten dekolt, kiedy jest na plecach. A te możliwości, o których mówiłam, zobaczcie, że ona jest i na szelkach, i z długim rękawem. I tak naprawdę można czasami, no tak, tak zrobić taki, wiecie, ruch jakby, no nie tak się stało, niespecjalnie, że troszkę on tak nam przyopada. No z jednej strony można, z drugiej, ja bym radziła tylko z jednej. Może jakieś takie zdjęcie na przykład, wyglądamy no bardziej tak sensualnie, bardziej kobieco w tym momencie, więc myślę, że ta sukienka naprawdę pozostawia nam no dużo takich możliwości, ja bym powiedziała, żeby ją wykorzystać w taki sposób, jak my chcemy. Ja bym tutaj zawiązała tę takie dodatkową właśnie taką tkaninę tutaj z przodu. No może troszkę to zwiększa mój brzuszek, ale powiem Wam, no jak coś jest, to no nie widać mojego brzuszka. Od razu, wiecie, wiadomo jest, że jest tkanina tutaj, więc to nie jest mój brzuszek, to nie jest dlatego, że ja zjadłam coś dodatkowego, tak, podczas tej kolacji. Więc myślę, że też to dobrze tutaj tak przykrywa nam i fajnie on robi taką bardzo kobiecą tą sylwetkę. Mi się naprawdę bardzo podoba ta sukienka właśnie z tego powodu, że no dodaje tej kobiecości, chociaż jest naprawdę taka troszkę nawet podejrzana, tak, jak widzimy ją od razu. Jak stylizować tę sukienkę? Ja bym radziła z czarnymi dodatkami. Jeśli oczywiście wasza panna młoda nie wierzy w zabobony i nie uważa, że czarny to nieszczęście, no jeśli tak, to wtedy wybierajcie jakieś srebrne, złote, naprawdę będzie bardzo pięknie też wyglądało. Ale ja uważam, że szczególnie pięknie z błękitnym wygląda czarny. Dlatego mi się tutaj bardzo, no fajnie pasuje, jaka, taka to moja stara torebeczka w Zarze, jeszcze ją kiedyś kupiłam, i czarne szpilki, które naprawdę, no fajnie nam tutaj Taką harmonię z, no, z torebką wprowadzą, ponieważ na takie bardziej klasyczne okazje ja jednak radzę, aby dopasowywać kolor naszych szpilek, naszego obuwia i naszej torebki. Przynajmniej, no przynajmniej troszeczkę. Ponieważ wtedy nasz look będzie wyglądał bardziej przemyślanie, bardziej tak po królewsku nawet bym powiedziała, bo gdy zwrócimy uwagę na królowe na przykład e, europejskie, tak, albo na księżnę Kate, jak one się ubierają, gdy idą na takie bardziej oficjalne okazje, zawsze one dopasowują obuwie ze swoją torebką, a także nawet w tej samej kolorystyce czasami co i sukienka. No ale to już naprawdę, wiecie, <laughs> to już, to już może troszkę za dużo, ale jeśli chcemy, dlaczego nie? Też pokażę Wam taki dzisiaj look troszkę później. Bardzo mi zależy na tym, aby dotrzeć do jak największej ilości kobiet i pomóc im swymi radami. Dlatego bardzo Cię proszę, stawiaj mi lajka, ponieważ pomożesz mi w rozwoju mego kanału i po prostu docieraniu do większej ilości odbiorców. Bardzo Ci dziękuję za to. Także ta sukienka może potrzebować takiego niedużego wisiorka, ponieważ jest naprawdę bardzo szeroki dekolt w tym momencie i ta szyja wygląda no trochę tak nago. Dlatego już w zależności od Waszego widzimisię, jak Wam się podoba. Można coś delikatnego, ja bym dała jednak delikatnego, coś nie takiego dużego, masywnego, ponieważ no, ta sukienka już bardzo ma dużo w sobie takiego niezwykłego i przyciąga tą uwagę. Dlatego coś malutkiego, delikatnego. Ja nie bardzo lubię tych wisiorków, więc ja no, nie mam ich tak dużo. I więc no nie lubię. Ja bardziej wolę jakieś kolczyki takie większe można w tym wypadku i po prostu no odkryć tą swoją piękną szyję można, jak chcecie, jak oczywiście, jak Wam się tutaj podoba. Jeśli wygląda Wam zbyt nago, obowiązkowo zakładajcie jakiś wisiorek, żeby po prostu no się czuć lepiej, bo tak wtedy wiecie, jak nam się podoba swoje odbicie w lustrze, wtedy czujemy się komfortowo i wtedy zachowujemy się no już jak ta bogini na tej uroczystości. I kolejna sukienka to jest właśnie ta. Naprawdę jest ona bardzo piękna, ta tkanina przepięknie lśni. I też jest bardzo to taki klasyczny i bardzo delikatny kobiecy model, więc naprawdę bardzo mi się ona podoba. Ten kolor jest też bardzo niezwykły, on jest taki, no jak same widzicie, on jest taki lekko srebrny, lekko szary, lekko taki niebieski nawet. Więc to wszystko pozwala nam po prostu wykorzystać te kolory i później wykorzystać je właśnie w stylizacji, ale to jeszcze o tym troszkę później. Tkanina ta naprawdę wygląda bardzo pięknie, po prostu jakby była jedwabna, ale to jest tak naprawdę po prostu połączenie acetatu z poliestrem, więc tak to wygląda. Tyle, że co mi się nie podoba w tej sukience, od razu Wam powiem, że to, że tutaj no tak bardzo się wszystko odbija. Zobaczcie, ja mam rajstopy założone i po prostu no się tutaj widoczne są te paski, więc tak naprawdę tutaj no z bielizną trzeba bardzo ją dopasować, tak żeby ona się nie odbijała. Na pewno taka bardziej uciskająca ta bielizna, stylizująca no naszą sylwetkę. Także w tej sukience nie ma możliwości założenia stanika, ale tak naprawdę, no zobaczcie, że nie przeszkadza to. Ja mam nieduży biust, a tak naprawdę wygląda ona naprawdę bardzo pięknie. Co mi się jeszcze bardzo w niej podoba, że ona ma też tutaj rozporek z jednej strony, co naprawdę no ułatwi nam tańczenie i w ogóle swobodę poruszania się zapewnia, więc naprawdę pod tym względem, no naprawdę wygląda ona bardzo klasycznie. Myślę, że tą sukienkę, no warta jest ona z tego powodu, że nie tylko założymy ją na tą uroczystość, a później będziemy mogli wykorzystać ją nawet po prostu pójść na drinka, można sweterek na górę założyć i ona całkowicie się zmieni i, i, i wiecie, ją tak bardziej do takiego codziennego looku można dostosować i też wykorzystywać. Czyli to byłaby taka inwestycja, którą Założymy też kilka jeszcze razy później, nie tylko na to jedno przyjęcie. Ale dla mnie tak naprawdę, zobaczcie, plecy są bardzo, no, otwarte, są nagie po prostu. Dla mnie naprawdę byłoby tak zbyt zimno. Albo wybieramy jakiś szal na siebie narzucamy, albo ja w tym wypadku założyłabym żakiet. I zobaczcie, tutaj stylizuję właśnie z żakietem, z tym białym żakietem z lnu, też on jest teraz dostępny w Massimo Dutti. Bardzo mi się to tutaj podoba, bo to jest takie fajne połączenie tej męskiej energetyki z kobiecą i gdy jest nam zimniej, tak, może wewnątrz jest jakaś klimatyzacja, to można przy stole założyć ten żakiet albo narzucić jakiś szal, tak, jeśli nie podoba Wam się ten żakiet, a już można go zdjąć, gdy idziemy już e, na tańczenie. Ja uważam, że po prostu no, trzeba zawsze coś mieć, co możemy narzucić na naszą sukienkę, co fajnie pasuje i w tym momencie ten biały żakiet naprawdę będzie pasował ze wszystkim. A ponadto ten biały żakiet no, dodaje takiego stylu i takiej współczesności. Naprawdę wyglądamy bardzo, bardzo modnie. I też chcę zwrócić Waszą uwagę, że tę sukienkę stylizuję z kolorem srebrnym. Już zauważyłyście pewnie, że mam srebrne kolczyki. Tutaj też taka fajna bardzo torebeczka. I no, ja mam beżowe szpilki, ale tak naprawdę jeśli macie, dlaczego i nie byłoby założyć srebrne? No, ale już specjalnie można nie kupować. Ja sobie założyłam po prostu swoje beżowe, które mam klasycznie i z białym naprawdę te wszystkie kolory no, fantastycznie się łączą i pozostajemy w tej takiej podobnej rodzinie kolorystycznej. I właśnie przez to wyglądamy bardziej elegancko, bardziej wyrafinowanie. Tak naprawdę no, po królewsku możemy naprawdę czuć się królową wieczoru, ponieważ te kolory fantastycznie ze sobą się łączą. Jeśli podoba Ci się mój dzisiejszy makijaż, to ja mam osobne wideo, w którym pokazuję krok po kroku, jak go wykonuję. Dlatego jeśli chcesz się dowiedzieć jakichś nowych trików związanych z makijażem, to przechodź i oglądaj. I kolejna sukienka to jest właśnie ta fioletowa. Naprawdę bardzo mi się ona podoba. Ja ją założyłam i tak się poczułam komfortowo, jakoś nic mnie nie krępuje, mogę się czuć sobą po prostu i, i te ruchy wszystkie są takie bardziej nieskrępowane. To chyba w porównaniu z tą poprzednią tak naprawdę, ale podoba mi się ten też model. Zobaczcie, że też tutaj tkaniny jest więcej na naszym brzuszku. No i jak wspominałam, z pierwszą sukienką nie jest to źle, naprawdę. W ten sposób, no, ten brzuszek troszkę <laughs> u nas jest schowany, bo no, bardzo często w tych takich uroczystych sukienkach, gdy one są bardzo obcisłe, to nawet gdy no, mamy i prawie idealną sylwetkę, no jednak ten brzuszek będzie wystawał, a jak jeszcze siedzimy i coś zjemy, no to na pewno on się zwiększy i zawsze będzie to tak, wiecie, no przyciągało tą uwagę. A tutaj jest to takie, wiecie, zamaskowane, więc bardzo mi się to podoba. Ta sukienka jest też wykonana w stu procentach z wiskozy, troszkę bardziej się ona gnieci. Myślę, że to jest jedyny jej minus tak naprawdę. No musiałam się przejść troszkę parownicą, tak nawet nie troszkę, a dobrze się przejść parownicą, żeby ją wyprasować. Ale myślę, że ona jest tego warta, bo jest naprawdę o wiele bardziej przyjemna w dotyku i właśnie ten komfort no, jej zakładania jest o wiele większy niż tej poprzedniej, która jest no, mieszanką jednak acetatu z poliestrem. Plusem jest także, że ona też lśni, więc też ma taki no, jedwabisty połysk. Ten kolor fioletowy jest naprawdę bardzo modny. Pojawiło się bardzo dużo rzeczy właśnie w tym kolorze, nie tylko w Massimo Dutti, też w innych sklepach i w ogóle na pokazach mody też bardzo dużo jego jest. Fajny on jest z tego powodu, że stylizować go można, no oczywiście bardzo fajnie z białym, jakimiś takimi też bazowymi kolorami, ale także z różowym.
I zobaczcie, to będą rodzinne kolory, więc fajnie będzie to wyglądało, się łączyło, będzie tak wyglądało i klasycznie, i kobieco, i tak też, no wiecie, harmonia będzie w tym. I już Wam pokazuję, co ja mam na uwadze. Zobaczcie, ja znalazłam taką różową torebeczkę, która też tutaj fajnie się połączy. Zobaczcie, że w zależności od tego, jak pada światło, te kryształki są albo bardziej różowe, albo troszkę bardziej fioletowe. I no ja lubię różowy kolor. Zobaczcie, miałam taki szalik, on jest jedwabny. I jeśli ja będę chciała się no, przykryć czymś, to mogę i tym właśnie szalikiem zrobić z tego taką sobie narzutę. Zobaczcie, jak fajnie to się łączy. Naprawdę. I widzicie, i no, jako że to są po prostu te kolory, które ja lubię, więc tak naprawdę ja i nie musiałam zbytnio niczego inwestować, nie? Już mam tą narzutę, tylko mam sukienkę. No torebeczkę to już opcjonalnie, jeśli nie, to można jakąś bardziej zwykłą, może srebrną, też naprawdę będzie dobrze wyglądało. I dodaję jeszcze takie różowe szpilki, nie obowiązkowo różowe, mogą być beżowe, w zależności co wolicie, wiecie. Ja po prostu mam różowe, więc tutaj tak fajnie by się to łączyło. No i wyglądam, wiecie, tak klasycznie, romantycznie, jak Wam się podoba. Napiszcie mi proszę w komentarzu w ogóle, jaka stylizacja Wam się najbardziej podoba i czy Wam się podoba właśnie ta różowa. Tak naprawdę, no różowo-fioletowa, bo mi się jednak ona podoba, ja i <laughs> bardzo, bardzo przepadam za tym różowym kolorem jednak. I zobaczcie, właśnie to mam na myśli, gdy mówiłam, że te sukienki można przekształcić w coś takiego bardziej codziennego, albo po prostu, no wiecie, na mniej uroczyste wyjście, tak bym to nazwała. Zobaczcie, zakładam na górę sweter i już mam taki no bardziej casual look w tym i mogę po prostu sobie pójść na drinka albo na, no może nawet do opery można tak pójść. Chodzi o to, że tutaj no ja mam idealne połączenie tych kolorów, ale nie obowiązkowo tak musi być. Może być biały sweterek i też będzie bardzo fajnie ze sobą to wyglądało, jakiś szary też będzie bardzo dobry. Tutaj w tej stylizacji naprawdę połączenie tych kolorów daje to, że no jeśli wesele jest zimą, to można tak i się ubrać na wesele. I ten taki sweterek, no bo on tutaj ma bardzo taki ciekawy dekolt i zobaczcie, że jak się łączą tak idealnie kolory, to od razu wygląda bardzo uroczyście. Więc no można coś takiego sobie też założyć, szczególnie jeśli no nie jesteśmy świadkową i jakąś bardzo ważną osobą, na którą wszyscy czekają, a jeśli jesteśmy takim sto pierwszym gościem, dlaczego by tak się i nie ubrać? Jeśli podobają Ci się rady, którymi się dzielę w tym wideo, to obowiązkowo subskrybuj ten kanał, aby nie ominęły Cię żadne kolejne moje wideo. I ostatnia sukienka w takim bardziej naturalistycznym stylu dla kobiet, które lubią naturę, które lubią, gdy wszystko jest no, naturalne, gdy stworzone własnymi rękoma, gdy może jakieś etniczne też wzory się pojawiają. Wszystko to przypomina właśnie ta sukienka, też ja tutaj ją stylizuję z ciepłymi kolorami, czyli ze złotem. Myślę, że to, czy zdecydujecie się na taką sukienkę na wesele, już bardziej zależy od tego, jaki macie typ stylu. Jak wspominałam, jest to bardzo naturalistyczny typ stylu, czyli dla takich kobiet, które no, lubią, gdy wszystko jest takie, jakie jest. Nie chcą zbytnio się, wiecie, malować, nie chcą się zbytnio tutaj upiększać, a chcą po prostu tak, wiecie, no fluent, tak, tak bym to też nazwała, czyli taki naprawdę bardzo plynny, lekki styl. Ten typ stylu też kojarzy się nam z naturą, ze spędzaniem czasu na przyrodzie. Dlatego też te ciepłe barwy, takie barwy ziemi, przyrody, lasu, liści suchych na przykład, tak? Słońca też, tutaj nam bardzo dobrze będą się kojarzyły i właśnie w tym kierunku stylizujemy. I zobaczcie, możemy tę sukienkę tak sobie po prostu zostawić, nie trzeba tutaj niczego dodawać, po prostu wiecie, tak to, żeby plynnie się wszystko nam ruszało. Ale ja rekomenduję, żeby dodać tutaj pasek, jeśli po prostu chcemy, aby więcej się tutaj zadziało. Ja mam taki bardziej zwykły pasek i tutaj z kolorem złota właśnie na tym mi zależy bardzo, ale jeśli chcecie wyglądać bardziej uroczyście, podoba się Wam, to można ten pasek no po prostu z jakimiś kryształkami wybrać, albo jakiś no bardziej uroczysty po prostu, bo mój może wyglądać trochę tak powszednio. Wiecie dziewczyny, jeśli nie wykorzystacie taką stylizację na wesele, to taką na co dzień, albo no nie na co dzień gdzieś, na jakieś spacery po mieście, tak? Spacery w parku letnie, albo nad morzem. Naprawdę bardzo będzie to fajnie nam wyglądało. I zwróćcie uwagę, że ja od razu tutaj ją tak podciąguję, bo no nie chcę, żeby tu, wiecie, teraz jest modnie, żeby to wszystko było takim oversize, więc troszkę to fajnie, gdy jest luźniej, gdy jest tej tkaniny więcej. Po prostu, żeby nie było wszystko zbyt plasko. Ale też tutaj nie przesadzajmy, aby po prostu no, nam nasza sylwetka też pięknie się układała. I zobaczcie, no można tak sobie już po prostu pójść. Ja jeszcze tutaj, zobaczcie, stylizuję ze złotem, już pokazuję Wam torebeczkę. Wybrałam właśnie taką, tutaj też jest troszeczkę tego złota, no w moim pasku jest tego złota, bransoletka złota, no żółte u mnie są kolczyki, więc to tak się wszystko fajnie łączy. Jeśli chcemy jeszcze coś na siebie narzucić, no albo wybieramy żakiet, albo ja mam też bardzo fajny tutaj szalik, który związała mi moja mama i on naprawdę no fajnie będzie się łączył z tym stylem, bo on jest ręcznie wykonany i zobaczcie, jak to fajnie wygląda. No oczywiście może nie dla każdej z Was. Napiszcie mi, jak Wam się podoba właśnie taka stylizacja, ale myślę, że ona też może być. Na przykład jeśli mamy wesele na wsi albo no z takim, wiecie, bardziej rustykalnym stylu, naprawdę taka narzuta, właśnie taki ten szalik, no będzie fajnie wyglądał i będzie tak się kojarzył, no wiecie, będzie na miejscu, tak? A ta elegancja, ta klasa właśnie polega na tym, aby się ubierać w stosunku odpowiednim do miejsca i do oczywiście okazji, tak, na którą przychodzimy. Więc no, jeśli wesele jest mniej takie uroczyste, to się też ubieramy mniej uroczyście, bo jeśli przyjdziemy już takie, wiecie, z fanfarami, to nie będzie to wyglądało dobrze. Będę tak naprawdę bardzo ciekawa, jak podoba się właśnie Ci ta stylizacja oraz te wszystkie poprzednie. A ja dziękuję Ci, że byłaś razem ze mną. Bardzo mi, no cieszy mnie to, że po prostu przetrwałaś do końca, że oglądasz moje wideo. I ja nie żegnam się z Tobą, a zapraszam do moich kolejnych wideo o trendach tego roku, jak po prostu, no wiecie, pozostawać kobietą z klasą, ale także dodać jakiegoś stylu do swojej garderoby oraz też o tym makijażu. Wspominałam już o nim i właśnie to wideo pokazuję krok po kroku. Do zobaczenia w tych wideo.